Teraz pokażemy, jak się robi majonez dla spaślaków, żeby dupa rosła. Mamy tak, dwa jajka, to jest hardkorowy majonez, dwie łyżeczki musztardy Dijon, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju, oczywiście wysokiej jakości, jedną papryczkę piri piri, żeby przez dupę za ostro nie wychodziło, sól, pieprz. No i działamy tak. Blender na najwyższy power, do gleby i czosnek dodaliśmy jeszcze, bo to będzie finalnie sos czosnkowy albo majonez czosnkowy. I ogień, enter. Góra, dół działamy. Ojej, Grzesio! I mamy elegancki, piękny, gęsty Magines.